Zostałem zamknięty w piwnicy i moim wyzwaniem jest spędzenie tutaj pięćdziesięciu godzin.
No i płacisz mi tysiaka, jak nie dasz rady. Miłego życia w piwnicy.
A gdzie te kotki? Ale to nie będzie bezczynne siedzenie w piwnicy. Czekają mnie kary i wyzwania, dzięki którym będę wygrywał nagrody. A nagrody to będą rzeczy, które mi umylą czas. Więc czas start. Pierwsza godzina minęła szybko i pojawiło się pierwsze wyzwanie.
Mamy coś dla ciebie. Pewnie ci tutaj trochę, trochę chłodno, sucho. Trzeba pić, żeby się nie odwodnić. Tutaj masz wodę.
Nawet bardzo dużo wody.
Jak teraz przełożysz ręce?
Ej.
<laughs>
Nie, ale posrało ci się. Patrz, jak to wygląda.
Tu masz jeszcze siekierę.
Tym rozbić to.
Tak. To ci się przyda, bo zostanie ci trochę lodu, będzie się roztapiał, będzie tu dużo wody.
Przecież ja się tej wody napiję dopiero jutro? Ej! O! No, działa. Oj, spadło mi.
O! Wiesz, że to ci nic nie da, bo to jakby butelka, woda w butelce też jest zamrożona.
Oj.
O! Wyszło! Ciekawe, jak sobie z tym poradzisz.
Muszę nasikać pewnie, co?
Szczerze, to nie jest głupi pomysł i masz pojemnik, więc...
Nie zrobię tego. Już wolę poczekać.
A.
Ale dam w jakieś miejsce ciekawe.
Przy grzejniku se postaw. A, nie ma grzejników. Uuu. O. Długo myślałeś nad tym miejscem, żeby je wybrać?
No nie dość, że w moim pokoju jest zimno, to jeszcze jest brudno i mokro. Ale możemy przynajmniej zrobić test. Patrzcie, ile się rozmraża butelka wody. Mamy aktualnie pięćdziesiąt sześć minut. No wiem, może to nie jest najciekawsza rzecz, ale w tym momencie, gdy nie mam telefonu, nie mam laptopa, to, to, to się wydaje całkiem ciekawe. Więc sprawdzimy to. Największym wyzwaniem to będzie spędzenie pięćdziesięciu godzin bez dostępu do telefonu, internetu. Ja jestem tą osobą, co sprawdza TikToka, Instagrama, YouTube'a tak raz na pięć minut. A teraz nie sprawdza tego przez pięćdziesiąt godzin. Jak przetrwam to, to przetrwam wszystko. Będę niezniszczalny. To jest mój ostateczny test. Egzamin, kolos, kartkówka, sprawdzian.
Jak tam zabawa?
A wiesz, czas tak leci.
Dostaniesz coś fajnego, ale będziesz musiał przeżyć godzinę z dźwiękiem budzika na max volume tutaj.
Wiesz co?
Ale, ale, ale może najpierw zobaczysz, co to jest. Bo mam dla ciebie coś, co wiąże się z jedzeniem.
Kebaba?
Yy, nie, blisko Big Maca. I mam również dla ciebie takie oto Lego.
O, Lego Jojo, które dostałem. Przed chwilą mówiłem, że tęskniłem za telefonem i za budzikiem nie tęskniłem. Ale dobra, przyjmuję wyzwanie.
To, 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 to dobrze, bo to na razie glencu.
Na razie ja idę się nie obudzić, bo budzik.
A, bo budzik, bo...
Na razie.
Na razie, no tak.
<laughs> Na razie.
Pamiętacie, jak wam mówiłem, że tęsknię za telefonem? To się totalnie zmieniło. Teraz telefon to mój wróg numer jeden.
Uważam, że dźwięk budzika używany w inny sposób niż do budzenia ludzi powinien zostać zakazany. I za to powinna grozić jakaś kara. dziesięć lat więzienia na przykład. To powoduje wszystkie najgorsze wspomnienia. Wiecie, wstawanie do szkoły, ból, wstawanie do pracy, też ból, wstawanie rano na, na studia. Dobra, żartuję, studenci nie wstają na studia. Ale wa- warto przeczekać. Będzie Lego, będzie książka, będzie lepiej. Dwie godziny już prawie minęły i powolutku robię się głodny. To było dopiero drugie wyzwanie, a ma być ich pełno, więc, więc czekamy, co wymyślą. Remigiusz, wierzgoń z tej strony, proszę coś powiedzieć.
Dzień dobry, cześć. Jak ci życie płynie?
Wolno.
Jadę do domu.
A, spoko, tak? Masz dom.
Mam dom. I w wannie się dzisiaj wykąpię. I w łóżku wyśpię.
Uuu, tak blisko. A tak daleko. <laughs> Widzę twoją dupkę.
O, dzwoni budzik, to znaczy, że jesteśmy na czas. A to czas, żeby kończyć to wyzwanie!
Jednak nie jesteś taki zły, Bartek.
Czekaj, bo kraty nam uciekają.
A, nie, nie, solidna konstrukcja.
Tak solidna jak nasza miłość z Glencem.
O, to, to całkiem słabe. <laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo.
Mamy Lego i książkę. Książkę na razie zostawiamy na boczek, a my się zajmiemy budową pinaty.
Co tam robisz?
A, wiesz co, zacząłem sobie układać ten Lego.
Widzisz, co ja tu mam?
Nie widzę.
Czekaj, dam ci się przyjrzeć z bliska.
Nie patrz. A! Co? Gnoju! Nienawidzę cię!
Muszę przyznać szczerze, że to mnie też zabolało jako fana Lego.
Jak zgubię jedną rzecz, nie złożę pinaty do końca, to przez ciebie. Będziesz miał dziesięć lat koszmarów Lego.
Na szczęście części do Lego są też tanie i da się dokupić osobno.
Mam nadzieję, że operatorów też się da wymienić i dokupić.
Co?
Nie! Co? Co? Co?
Co? No dobra, Glencu, no nie będziemy cię tu męczyć dalej, bo to się tak składa, że masz wszystkie naboje.
Tak, tak.
A, a...
Aj, padło!
Aj, aj, aj. Kurde, głupio by było, jakbym tam wszedł do ciebie, a ty byś nie mógł wyjść, nie?
A, no ja siadam do Lego. Czekając na jedzonko, miałem czas trochę się zrelaksować i ułożyć swoje Lego. Mam nadzieję, że już tu nie przyjdą nigdy. I mam nadzieję, że mam wszystkie części. Jak byłem mały, to układałem dużo Lego. Miałem bardzo, bardzo długą przerwę i ostatnio dopiero zacząłem na nowo układać i odkryłem, jaka to jest piękna rzecz. Bo ja nigdy nie byłem tak skoncentrowany jak przy układaniu Lego, naprawdę. Jeśli ktoś ma problemy z koncentracją, to polecam układanie Lego.
Nie no, tak pomyślałem, że w sumie to trochę Glencowi przeszkadzałem i trochę głupio tak, może już nie powinniśmy, naprawdę. Ej, śnieg pada?
Nie, let's go.
Glencu, Glencu, pierwszy śnieg spadł!
Nienawidzę cię, gnojku! Nienawidzę cię!
On ma powrotem, dobra, powrotem! Mam dla ciebie pewną ofertę. Nie będziemy cię już męczyć, ale zadamy ci parę pytań.
Nie, nie jestem już z nią. Nie o to ci chodziło?
Wiem. <laughs> A nie, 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 ale takie może pytanie też paść. Dzień dobry.
Co? Dzień dobry.
Uwaga, Glencu, za każdą poprawną odpowiedź dostajesz kawałek pizzy.
Czekaj, czekaj.
Przed nami osiem pytań, a zaczniemy od yy, zgadnij którego?
Pierwszego.
A, chciałem zacząć od drugiego, ale dobra, niech będzie pierwsze.
Ile?
Ile subów aktualnie ma kanał Glencu?
Co?
A. trzysta czterdzieści sześć tysięcy, B. trzysta czterdzieści siedem tysięcy, C.
No nie, to nie jest ułatwienie.
trzysta trzydzieści osiem tysięcy i D. trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy.
Sprawdzam swoje statystyki swojego konta. Oj. Eee, B, odpowiedź B. Całą pulę na...
trzysta czterdzieści siedem tysięcy.
Tak.
No nie wiem, jak ci się udało to zgadnąć, ale zgarniasz pierwszy kawałek pizzy! Jaki jest najpopularniejszy film na kanale Glencu? Odpowiedź A.
dwadzieścia cztery godziny w związku z yy, tofiki.
To jest również odpowiedź nasza, ale odpowiedź C.
C.
Halo?
<clears throat> C.
Aha, jest to poprawna odpowiedź, zgarniasz drugi kawałek pizzy. Kiedy wleciał pierwszy short z Daily na kanał Glenca? A. dwudziestego piątego października, B. trzydziestego października, C. jedenastego listopada, D. trzynastego listopada. Oczywiście mówimy tutaj o dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
C.
Niestety niepoprawna. Kolejne pytanie. Ile filmów jest na kanale Glenca? A. sto dwadzieścia sześć, B. sto trzydzieści cztery, C. sto czterdzieści jeden oraz D. sto czterdzieści osiem. Tylu filmów zrobiliśmy.
sto czterdzieści osiem. D.
Niestety nie była to, to poprawna odpowiedź.
Nie mam pojęcia.
Jak ma na drugie imię Wiktoria? A. Paulina, B. Patrycja, C. Weronika, D. Karolina.
Wiem, nie będzie spiny. Odpowiedź A.
To na pewno jest poprawną odpowiedzią, zdobywasz trzeci kawałek. Data powstania Thundera. Wszystkie są z dwa tysiące dziewiętnastego. A. dwudziestego trzeciego listopada, B. dwudziestego pierwszego listopada, C. dwudziestego siódmego listopada, D. dwudziestego piątego listopada.
Odpowiedź A.
Odpowiedzią A była odpowiedź dwudziestego trzeciego listopada. I jest to poprawna odpowiedź! Ile osób obecnie pracuje stacjonarnie w siedzibie Thundera? Odpowiedź A. dwanaście osób, odpowiedź B. trzynaście osób, odpowiedź C. czternaście osób, odpowiedź D. piętnaście osób.
dwanaście niech będzie.
Niestety trzynaście osób pracuje w Thunderze. Ostatnie pytanie, dosyć proste, ponieważ musisz wymienić tylko jedną osobę z tych czterech, które ci podam, ale musisz powiedzieć, która z nich jest najmłodsza z Thundera.
Dobra.
A. Ja, Bartek. B. Fifi. C. Zosia. Oraz osoba D. Szuszek.
No i tutaj wygrywa Mikołaj.
Mikołaj Szuszkiewicz, który jest najmłodszym członkiem Thundera. Zasługujesz dzięki temu na piąty kawałek, jed-, jedna czwarta kawałka pizzy Kiza.
Yeah! Bu, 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 brawo!
Nice! Nagroda przyszła. Nie wiem, jak to wcisnę przez te kraty tylko.
Nie może się nie zmieścić.
O, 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 super, super.
Dziękuję. Patrz, udało mi się, poskładałem w końcu.
O kurde, nice!
I w ogóle się zastanawiałem nad imieniem i kurde, nie miałem pomysłu i uznałem, że ostatnio jakoś popularna na Twitterze była Pola? Imię, imię Pola? Niech będzie Pola.
Fajnie, pasuje, nie?
Albo Hania? Nie, bardziej Pola. Dobra, mi smakuje.
To smacznego, nie przeszkadzam. Wrócę za jakiś czas.
Zjadłem szybciutko pizzę, ale pojawił się inny problem. Toaleta, a dokładniej to Siku. Rosnąca ochota na siku. Trzeba zawołać wsparcie. Bartek!
Potrzebujesz do toalety? W sumie to nie wiem, czy wiesz.
Tak.
My mamy tutaj łazienkę na klucz. I mam tu coś dla ciebie konkretnego.
Kluczyk.
Yy, tak, tak, mam dla ciebie kluczyk, dokładnie. Tylko znajduje on się... Yy, nie, nie, tutaj, nie. Ale tutaj.
No nie, a to...
Tylko potrzebujesz kodu do tego sejfu, nie?
No tak, wiedziałem.
To tak. Myślę, że sobie poradzisz, ponieważ yy, niejednokrotnie miałeś styczność z tym przedmiotem w swoich odcinkach. Jest to pewna latareczka.
Tutaj gdzieś?
No, stąd nie wyjdziesz, więc gdzieś tutaj na pewno.
Czy... E, dobra, dziękuję. Zabieram się do roboty. Tu tylko same cyfry dajemy. Butelka oprócz tego, że w końcu się rozmroziła po czterech godzinach w miarę, no to chyba tutaj kodu nie ma. Pudełko też wygląda na czyste. O, patrzcie, no to nie było takie jednak trudne. Nie wiem, co to znaczy. A A jeden. Okej, szukamy dalej. A B cztery. jeden cztery mamy. Mamy kolejny numer. B A dwa. Nie wiem, co to znaczy. Patrzcie, znalazłem kolejną. Znajduje się tutaj, więc możemy to wyciągnąć raz jeszcze. B B sześć.
Cztery numery masz?
Tak.
To świetnie.
Mam pierwszą próbę, że to jest czternaście?
Dobrze.
Czyli dwadzieścia sześć jest drugie?
Dobrze. Połączyłeś kropki, gratulacje.
Włodek Markowicz byłby dumny.
Kto? Kluczyki thunderowe!
Stary.
Super!
Nice, thunderowy kibel, wzywa mnie!
Jesteś tutaj jakby naszym zakładnikiem. Wystaw proszę ręce.
Gdzie?
Wpinam ciebie, a potem przypniemy cię w tej łazience tak, żebyś nie wyskoczył przypadkiem przez okienko.
To nie, to nie było okna chyba.
Tutaj musisz użyć swojego kluczyka.
Otwarłem.
O, otworzył totalnie. I zapraszam do środka. Przytulnie, prawda? Może kiedyś się umyjesz nawet, jakbyś tylko chciał, ale żebyś na pewno nie uciekł, to przypinamy cię tutaj.
Cuchnie.
Możesz to jakby...
<clears throat> Mogę trochę prywatności?
No chyba pozwolimy, chyba tak, chyba tak.
Dziękuję.
Dobra, to ja się też zamykam, także cześć.
No, na razie, cześć, cześć.
No widzę, że się z jednej uwolniłeś, super kajdanki.
O, nie słyszę cię.
O nie, o... Ja też ciebie nie...
Nie słyszę, co mówisz?
Zbliża się godzina twojego snu. Tak mi się wydaje. W takim razie przydałby ci się pewnie śpiwór, przydałby ci się pewnie jakiś materac. A to dobrze się składa, bo mamy coś, za co dostaniesz ten materac, śpiwór i może nawet poduszkę.
Alkohol. Powiesz, że kurde, w końcu jaka jest, jakie jest wyzwanie?
Tak, dobrze, powiem ci w końcu, że, że cię ostreczujemy. Pół godziny musisz tak wytrzymać. Robisz to?
Ja się w ten sposób.
A, i dodatkowym utrudnieniem dla ciebie prawdopodobnie będzie to, że musisz wstać. Czy ściągasz też spodnie? Czujesz się ciasno?
Czuję się ciasto, patrzę? Gdzieś ty tam patrzysz?
Sprawdzimy, co z nim za trzydzieści minut.
Odpalaj, nie, odpalaj stoper.
No, już w zasadzie minuta została praktycznie tylko, więc już do ciebie tam wejdę.
A do czego to?
Akurat leżało, wiesz, i tak sobie chwyciłem na tą minutę. Możesz mi powiedzieć, co to jest, bo ja w sumie sam nie ogarniam. Co to pisze? No, jakbyś mógł przeczytać.
Dyrektor.
Dyrektor, okej, dobra, dziękuję. Mówić tak głośno i jest okej.
Kto mówi głośniej? Tak, na pewno!
Spokojnie, spokojnie. <laughs> Spokojnie. Okej.
Jestem... No?
O kurde, to było zaskakujące. <laughs> Dobrze, zasłużyłeś na swoją nagrodę, to chyba wszyscy się zgadzamy.
Dziękuję.
Śpiwór.
Dziękuję.
No i materac. Ten wyjątkowo ma kabel. O!
O!
Trochę głośny, ale spoko, działa.
Ale... Czas na update. Mamy materac i to całkiem wygodny. Mamy śpiwór. Znany i lubiany. I mamy także to, że jestem spocony, brudny i nieumyty. No ale to już niestety. Rozkładam noclegownię. Szczerze powiedziawszy, to wygląda dobrze. Minęło sześć godzin wyzwania i po raz pierwszy ściągnąłem buty. I czuję, że to może być kolejne utrudnienie moje. Nie jest źle. Mogło być trochę cieplej. O, ktoś idzie jeszcze.
Glencuś, czas na pożegnanie. Jak sam zauważyłeś, zostawiamy ci dwie lampeczki.
Dobranocki.
Dobranocki, dobranocki, no.
Dzień dobry. Mamy poranek i jesteśmy na dwudziestej godzinie challenge'u. Noc nie była zła. Oprócz tego, że z materaca ucieka powietrze i musiałem go dopompowywać w nocy, bo dwa razy moja dupcia się znalazła już przy ziemi. Teraz czas się ogarnąć i czekamy na śniadanko. Znaczy, mam nadzieję, że będzie jakieś śniadanko. Oby, bo jestem głodny.
Cześć, Glencu.
Cześć, jak się czujesz? Wyspałeś się?
Tak, a ty?
Też, spałem rekordowo długo.
To niedobrze, bo powinieneś spać jak najkrócej, bo to jest twoja tortura. Wiesz, co zrobiłeś?
Ej, jednak tęsknię za Bartkiem.
Bartka już nie ma.
Co z nim zrobiłaś?
W tych kartonach jest twoje śniadanie i masz jedną złą opcję i jedną dobrą i musisz sobie wybrać.
Okej. A czekaj, a są trzy opcje.
Ej.
Jedna dobra, jedna zła, a jedna jest neutralna.
No właśnie, też tak liczę i wybierz numerek.
Podoba mi się, że jeden karton jest obklejony tak agresywnie i wybieram go.
Jesteś pewien?
Tak. Okej. Bagieta z kurczakiem, więc to jest moje do podawania. Dziękuję. To nie jest złe śniadanie. Może nie jakaś topka, ale mi to wystarczy. Ale patrz, patrzę na to. Mam talerz jedzenia i pół! Ha, zjedzone, magia. Dajcie mi kolejne wyzwania! Patrzcie, woda w końcu po dwudziestu godzinach jest zdatna do picia. Czas na test. Jak smakuje woda z epoki lodowcowej? Stary, zupełnie bez różnicy.
Przyszedł czas na wyzwanie.
Czy to jest mas na wiki?
Mogę to jakoś...
Nie, to jest zamknięte, to jest prze, przywiercone, to, to, to było... Mam przerwać dwadzieścia cztery godziny z tą bestią?
To nie jestem, muszę to zdjąć, bo nie wytrzymam tym zaraz. Na czym polega wyzwanie? Nie możesz krzyknąć.
O nie, nie, nie.
Nie możesz krzyknąć.
Wiesz co to jest?
Golimy ci nogi.
Nie golimy nóg, bo patrz, ja dalej mam pieprzony prostokąt od...
No to musimy skończyć nogę!
A co wygram?
Wygrasz.
A w zamian za to dostaniesz szczoteczkę do zębów.
Powie.
Kurwa, nie, nie, nie oddaję ci tego jeszcze. Pastę do zębów i mydło. I to lepiej, żeby ci kurwa nie wypadło, no.
Nie upadło!
Podejmujesz tego wyzwania?
A mam wyjście?
Nie.
Ja, ja będę się trzymał Belli po prostu. Jak będzie mnie zabolało, to
Nie.
Nie, bo ja coś
ją,
Żart.
zrobi!
to ją ścisnę po prostu.
Puść ją! Gotowy?
Mhm.
Wow! Nic nie powiedział! Zero głosów!
Wow.
Jest to straszne. A,
Okej.
O!
aż, aż, aż o kabel odpadłem.
<laughs> Kabel nie wytrzymał.
Poproszę pastę.
Jest to miska, trochę wody, użyj jej do mycia się. Do tego pasta, szczoteczka i mydło. Nie wiem, jak to zrobisz, ale musisz wszystko załatwić w tej misce.
I...
Proszę bardzo.
Moi porywacze dali mi nożyczki. Jakby każdy porywacz tak robi. Brakuje mi tu miejsca. Oj. Bartek załóż, zakładaj spodnie. Bartek! Dobra, musimy gdzieś przyczepić mikrofon. Aaaa! Się nam pachnie. Dziękuję, to tyle z kącika beauty. Trzy, dwa, jeden. Wow! Mamy pełną dobę! Zostało jeszcze dwadzieścia sześć godzin. Mogę wyjść. Jak się czuję? Dobrze, bo się umyłem, więc czuję się jak inny człowiek.
Halo? Glencu? Aha, kurde, nie masz telefonu, więc nie mam jak się z tobą zdzwonić.
A no tak, no nie mam.
Aha, chciałbym ci zaoferować deala, dosyć łatwego i fajnego.
Dobra.
Yy, za telefon, ale zaledwie na piętnaście minut.
Bio.
Deal jest taki, że dajemy ci paczkę cukierków i musisz je rozdzielić na kolory.
No spoko.
I chciałem ci powiedzieć, że dam ci na to jakieś pięć minut, max.
Dobra, może być.
Dobra, to tak, tak zrobimy.
Start. O kurde, przewracałem się. Dobra, może nie jest to takie łatwe, jak myślałem.
cztery dwadzieścia.
O nie.
Zostało ci dwadzieścia sekund.
Jest ciężko.
Myślę, że dodatkowe półtorej minuty sprawdzi się w twoim przypadku. Także sześć trzydzieści.
Dziękuję.
Ja bardzo chcę, żebyś dostał ten telefon po prostu.
Tego? Ja, ja też chciałbym dostać telefon.
No. Glencu, ostatnie trzydzieści sekund.
Dobra, mam taktykę na to.
Później będzie to jeszcze ciężej jakby oddzielić, nie? Wiesz o tym.
Mm, potem będzie wszystko brązowe.
No to w sumie dziesięć sekund przed czasem. Zasłużyłeś na telefon.
Dziękuję.
Nie, nie ten, jakby to, to jest mój telefon. <laughs> Zaraz odpalę stoper, a to twój telefon.
To nie jest mój telefon.
To jest twój telefon.
Eee, nie chcę tego telefonu, bo po co mi ten telefon?
Ale spróbuj do kogoś zadzwonić.
O, nie ma zasięgu. E, fajnie, jakby nie wiem, co mam zrobić z tym telefonem. <laughs> Dobra, mamy Bouncy Tales.
Ej, zajebista jest ta gra.
A, mam spadać. O, dobra. Wiem, o co chodzi. Nie no, dobra, nie jest to złe. Nie wkurzę się, Bartek. Sprawdzamy, co jeszcze mamy tutaj za gry. <gasps> Znalazłem jedno zdjęcie tutaj na telefonie, którego wam nie pokażę, ale pokażę Bartkowi. Bartek, patrz. O. Mamy tutaj internet, który nie działa. Mamy tutaj media. W mediach nic nie mamy. Mamy organizer. To nie nas interesuje. I mamy jedynie gry. Gry to jest jedyne co. Coś ciekawego tutaj. Nie podoba mi się ta gra. Jakby, wiecie co? Walić te piętnaście minut. Nie chcę tego telefonu. To jest najgorsza tortura, jaką dostałem kiedykolwiek.
Grywa. Tak?
Zrobię wam zdjęcie. Co, pierwszy raz widzisz swoją twarz?
Wpadnijcie na Instagrama Glenca, bo na pewno znajdziecie to zdjęcie w e, przeglądzie miesiąca. Okej.
Liczę, że następna jakby nagroda będzie ciekawsza.
I tu się akurat zgadzam z tobą.
Glencu!
Dużo czasu już minęło.
Cały dzień i dwie godziny.
No, ponad doba.
Czuję się brudny?
Słuchaj, możesz śmierdzić jeszcze bardziej, bo teraz będzie konkurencja. Będziesz rywalizował z tym panem. Znasz go?
No, widziałem w internecie.
Będziecie rywalizowali. O, uwaga, w sumie nie masz wygranej, ty możesz tylko przegrać. Znaczy jak wygrywasz, to unikasz kary, a karą jest zabranie materaca.
Zajebiście. No.
Także zostanie ci sam śpiwór i twarda podłoga.
Nie! Ja wiem, kto to wymyślał. To wymyślał Bartek. Dał mi wcześniej stary telefon. Stary jak twój stary.
A. Proszę powitać pingwinka gromkimi brawami. Jeśli pingwinek spadnie z rowerka, przegrywacie. Macie po młotku, po jednym ruchu.
Czemu, za... Czemu zacząłeś?
Bo jestem gościem.
Gościu.
Przegrasz to. Mamy dwadzieścia sześć lat, w sensie glencu dwadzieścia dwa i robimy takie rzeczy.
Cztery naraz skoczyły.
O Jezus, to jest niebezpieczne.
Jeszcze tu zaczął ściągać. Tu się waży, czy się wyśpię, czy się nie wyśpię.
Tak jest. Znaczy, czy się wyśpisz wygodnie, czy się nie wyśpisz wygodnie?
Ej, nie, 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 bo to spadło chyba.
Wow!
Aaaa! Nie wierzę! To przez to, że zacząłeś, to jest oszustwo. I ja Ja to zgłoszę.
Cześć, glencu! Jadę do domu, bo jest dziewiętnasta już, cześć!
Bardzo mi przykro, ale nie wygrałeś. Chyba współczuję, naprawdę.
A mogę przynajmniej jakiś karton na podłogę?
Dobra, karton ci mogę przynieść.
Mogę ci dać co najwyżej kartę zniżkową.
<laughs> Przestań udawać, że cię duszę. <laughs> Przestań mnie ciągnąć.
Po zabraniu materacu czekało na mnie kolejne wyzwanie.
Wrzucimy tutaj tobie trochę balonów. Będziesz kilka ich mógł rozbić, aż nie znajdziesz kary bądź nagrody.
Okej.
dwadzieścia balonów. W jednej jest kara, w drugiej jest nagroda. Proszę, wystaw rękę.
O Jezus, jak się przestraszyłem.
Proszę. To twoja.
Niezła rzutka.
Czas start!
Mam coś?
Znalazłeś coś?
Panie i panowie, noc w e, hotelu pięciogwiazdkowym wraz z Zosią i Bartkiem. Żartuję, kara.
A karą będzie ten głośnik i będzie on leciał.
To będzie budzik.
Nie, nie, w życiu. Po prostu nie lubimy powtarzać kontentu. Po prostu dziwne dźwięki.
Słuchanie przez godzinę dźwięków budowy nie należało do najprzyjemniejszych, ale chociaż dostałem dodatkowo do zjedzenia kolację. No może nie jest to naj...
Przyjemniejsza restauracja. No ale cóż, przynajmniej jedzenie dobre. Czuję się, jakby była siódma rano w niedzielę i sąsiad właśnie postanowił zrobić remont łazienki. Chyba już wolałem dźwięk budzika. Posłuchajcie sami tego. I nie, to nie jest Skrillex jak coś. Ja sobie po prostu pójdę tutaj do kącika, usiądę, jakoś to przetrzymam, wiecie?
Dobra, Glencu, mamy to! Wolny jesteś. Jak tam ci się słuchało, Glencu?
Wolny jestem, nie?
W sensie zostajesz dalej tutaj, ale muzyki już nie ma.
Darek, wypuść mnie.
Po tym challenge'u dajemy ci już spokój i możesz sobie odpocząć.
Chciałbym być szczęśliwy, Bartek, ale tak się nie da. Bo zabrałeś mi wszystkich. Zabrałeś mi rodzinę.
Nieprawda?
No to, to gdzie jest niby?
No cały czas w tym miejscu, gdzie byli. Jakby zabrałem ciebie.
Jeszcze gorzej.
Oni się cieszą.
Ja też jestem w swojej rodzinie, więc jakby zabrałeś moją rodzinę. To, to co, widzimy się kiedy?
Widzimy się jutro rano. I jutro twój challenge już prawdopodobnie dobiegnie końca.
Oh, to jest... Akurat na to się cieszę. Jak zasnę, mam nadzieję, że będę długo spał i obudzę się i już będzie tyle. Tyle od końca.
Tego niestety nie ograliśmy, ale wrzuciliśmy Glencusiowi kartoniki, więc nie będzie mu zimno od podłogi, bo wiesz, my tam na górze mamy ogrzewanie podłogowe, więc tam nie trzeba w butach chodzić.
Ach. Tak, tak, wiem. Dobrze, że Genzie przyjechało i karton jest ze mną.
To ja idę pograć w Mortalcia.
Dobra. Nie pozostało już nic innego, jak położyć się spać na moim królewskim łożu. Powiem wam, że to będzie chyba całkiem twardy sen. <laughs> Bo wiecie, bo, bo to karton, a nie materac. Ale nie dam wygrać Remkowi Tysiaka. Dobranocki. Wstałem. Obolały, ledwo żywy, ale wciąż żywy. Zjadłem śniadanie i pozostało mi czekać na moje finalne wyzwanie.
Co, długo, długo to już siedzisz, tak?
Może ty mnie uratujesz?
A tak jak skończysz materiał, to będę musiał go montować już, tak?
Tak, no.
A może posiedzisz dłużej trochę?
Nie, już.
Nie? Hmm, a może byś chciał jakąś karę dostać?
Wolałbym, nie?
To będzie zależało od tego, czy zdobędziesz trzydzieści pięć punktów w pięciu strzałach. Jeżeli uda ci się, to nic nie będziesz miał.
Aha.
Natomiast jeżeli nie zdobędziesz tych trzydziestu pięciu punktów, to będziesz miał karę.
Czy to nie jest jakieś oszustwo? Czy ja nie powinienem mieć nagrody i kary?
Nie, to tak nie działa. Dobra, jak ustrzelisz Bartka, to masz gratisowe punkty, więc... <laughs>
<laughs>
No, nie najgorzej, piąteczka.
Piątka? Nie!
Znowu piątka. Trzeci strzał. Oj, czwóreczka. Także masz czternaście punktów. dziewięć punktów.
O nie. Siódemka? Ja wiem, co to oznacza.
Niestety tylko trzydzieści punktów, twoim celem było trzydzieści pięć.
Co to oznacza?
To oznacza, że czeka cię zimowa kąpiel.
Kara? Morsuję? Uuu.
Glencuś, zawodnik numer jeden.
Rozgrzewka jest najważniejsza. Dobra. Nie wiem, czy coś pomoże. Lekko się rozgrzałem i boję się.
Powolutku.
O! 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 O!
Się to przewróci.
Wow! Wow! Ale jest spoko, bo usta są na górze, więc mówię normalnie w miarę. Ale nóg to ja już nie czuję, stary.
Ogólnie podobno jak się całemu wchodzi, to jest łatwiej.
Na chwilę wejdę, ale wychodzę. Nie mogę się zmieścić! Nie zmieszczę się!
Mario!
Ale nie zmieszczę się!
Tu musisz ręce dać jeszcze.
Nie, nie, bo nogi mi się blokują. Ale śmierdzę potem, Jezus Maria, nie wiem, co jest gorsze.
A teraz nie śmierdzisz?
Śmierdzę! Aaaa, mogę wychodzić? O! A!
O, no dałeś radę sam wyjść.
A! Ale, ale to jest przyjemne teraz.
To możesz się teraz na spokojnie ubrać i wysuszyć.
Zajebiście swoje stare ciuchy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dwa dni, dwie godziny, czyli łącznie pięćdziesiąt godzin. Żyję! Ledwo, ale żyję, możemy stąd wyjść. Mogę otworzyć tą bramę, patrz. Idziemy, idziemy! Jest powierzchnia! Czujesz to?
No świeże powietrze.
Powietrze. Mogę telefon?
No w sumie zasłużyłeś, no tyle czasu nie miałeś telefonu.
Chcę zobaczyć wszystko, powiadomienia.
No dobrze, proszę, oto twój telefon.
Stary, dziesięć nieodebranych połączeń i wszystkie twoje matki.